Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i pewnie zaskoczenie dla Was, kolejny miks.
Kolejny miks, kochani. Będą takie miksy dwa.
Tym razem miks jest z, in, ze zdrapeczkami z innego miasta.
Przejeżdżaliśmy przez Tczew. Weszliśmy do kolekturki zakupić właśnie tam u jednej pani.
Okazało się, że też nas ogląda, także pozdrawiamy serdecznie panią z tej kolektury.
Pa. Tak, zagadaliśmy się i mówiliśmy, no o tyle zdrapeczek kupujemy, no to że na odcinek, bo my nagrywamy zdrapki, a ona się pyta, jak my mamy, tak, jaki to kanał, a my mówimy Meri i Mario, ona, a ona mówi do nas, o Jezu, super, poznałam Państwo, ja was oglądam, jesteście super i tak dalej.
Okazało się, że nas ogląda, także było miło.
Także pani w okularkach, panią blondyneczkę z kolektury w Tczewie serdecznie pozdrawiamy, było nam miło też panią poznać. Dziękujemy, że pani nas ogląda. Wielkie serduszka dla pani życzymy, także
A tym razem zabieramy się za drapanie.
tak jest. Działamy. Będą dwa odcinki od tej, z tej kolekturki, od tej pani, także pierwszy odcinek jest taki, jedziemy, tak, ja pierwsza mam.
Tak, zacznij może od kierunku kasa.
Dobra. Kierunek kasa z numerkiem piątym i szukamy klips, tak?
Tak.
Mhm, dobra. No i ta pani mówiła, że życzy nam z jej kolekturki mega wygranej.
Zobaczymy, czy...
No to zobaczymy, co myśmy tutaj wybrali. Mamy taki jeden dwadzieścia dziewięć. To było takie miłe zaskoczenie, bo nie wiedzieliśmy nawet. O Boże, przemiłe. trzydzieści trzy i dwadzieścia siedem. I szukamy. A co mamy? dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, osiemnaście i trzydzieści cztery. Oboczek, ach, ach. Och, te oboczki. Teraz mamy dwójeczkę, no, obok znowu. trzydzieści pięć, siedemnaście, sześć i dwadzieścia pięć, czyli przegrane, a to nic, my tutaj sami prosiliśmy o takie zdrapeczki. Dobra, to jest puste.
Także teraz czas na ekstra pensję. Zdrapeczka z numerkiem dziesiątym. I zobaczymy, co tu się kryje. A mamy trzynastkę, czternastkę, jedynkę i dwadzieścia pięć. A czy odnajdziemy takie tutaj na dole?
Mhm.
Zaczynamy od dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, no niestety na razie nic. Dwójeczka, ekstra pensja, trzydziestka, dwadzieścia siedem, szesnastka, dwadzieścia sześć, a idź piętnaście, no tutaj, no, tak to bywa.
No. <laughs> Jejku. Jej, a czemu te oboki, no nie? Dobrze, teraz ja mam, kochani, bajeczną kasę. O, z numerkiem szóstym.
No to próbuj.
No to szukamy woreczka albo skrzynki, a skrzynka daje, a podwójnie.
Szukaj worka albo skrzynki. Podwójnie.
Dobra, no to czekajcie, troszeczkę obniżymy, jest chyba dobrze. No i szukamy tych liczb. Mamy pierwszą trzynastkę. Jezu, ten drapek. trzydzieści dziewięć, osiem, dwadzieścia dwa i ostatnia to jest dwadzieścia osiem. Aha. A mamy trzy, dwadzieścia pięć, jedenaście, sześć, dziewiętnaście, trzydzieści osiem, ojeju, mhm, szkoda, siedem, trzydzieści sześć, ty nie trzymasz kciuków, widzę. <laughs> Trzymaj. dwadzieścia trzy, widzisz, bo same oboki lecą. Dwa.
No, jakiś specjalny symbol może.
Ale fajnie by było, dwadzieścia dziewięć, no takie obokami leci. trzydzieści pięć, jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, <laughs> zobacz, co się dzieje, nie?
No, jest.
I ostatnia linia,
Może w ostatniej coś się trafi.
tak, tak, czterdzieści,
Oboczek to się już trafił.
dwadzieścia cztery, a trochę też ciężko się trafia, dziewięć, trzydzieści cztery i ostatnia liczba siedemnaście. Czyli co?
No tu tym razem pusto.
Nie ma. Nie wiem, gdzie to kontrolne szukać. Może gdzieś tutaj. O, jest. Jest H P, czyli pustaczek.
No dobrze, a tutaj nasz uparciuch, tak, z numerem dwudziestym drugim. Do tej zdrapeczki rzadko wracamy, ale cóż.
<laughs> Ale dawno nie drapaliśmy. Ale Mario mówi, biorę. Z innej kolektury, z innego miasta biorę ją.
Biorę, muszę tutaj...
<laughs>
Muszę wypróbować, czy one tylko w Gdańsku takie są dla nas.
Dobrze, patrzymy. Mamy faraona, papirus, drugiego faraona, harfę, a idź, dzban.
No, ajaj. Och.
No dobrze, w drugiej grze mamy faraona, hełm, ibis, statek, no to tu nie będzie, sfinks, bonusu też nie.
Znowu? Nie będzie już tak bonus.
I tu mamy ibisa, mamy hełm, harfę, Kleopatrę i harfę.
Mhm.
No niestety.
Nie.
Czwarta gra to jest słoneczko. Do tego statek. Dzban. Powtórzy się coś? Nie. Piramida i dzban.
Oj, oj, oj.
Gra piąta. Szanse maleją.
Tak, ja trzymam kciuki, trzymam.
I mamy tak. Kuferka. Kleopatrę. Drugą Kleopatrę. Palmę i mumię. No, trzecia nie wskoczyła.
Jeszcze dwie szanse.
W grze szóstej mamy łuk, winogrono, statek, no, sfinksa i łuk.
Aj, aj, aj. No, no, po dwa, nie?
I ostatnia szansa. Palma, papirus, palma, wielbłąd i ostatni symbol ibis.
Nie, a ja już myślałam, może to palma wyskoczy.
No, czyli starożytny skarb podtrzymuje tradycję pustaka.
Czyli nas nie lubi, nie lubi. Także kochani, to była pierwsza część zdrapek z Tczewa.
Tym razem okazały się puste, ale zobaczymy, może w drugiej części będzie.
Jeszcze raz pozdrawiamy panią z tej kolekturki. No i zapraszamy na drugą część oczywiście. Może tam coś nam wpadnie.
I na wszelkie kolejne odcinki.
Pozdrawiamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia wkrótce.
Pa, pa!
Pa!